Uchwalenie przyszłorocznego budżetu było najważniejszym punktem sesji Rady Miejskiej w Brzozowie. Przyjęty trzydziestego grudnia nowy budżet ma w przeciwieństwie do poprzedniego charakter nadwyżkowy. Jego skala w porównaniu do zeszłego roku wzrosła o około dwa i pół miliona złotych. Ustalone na kwotę siedemdziesięciu trzech milionów stu tysięcy złotych dochody o ponad dwieście dwadzieścia tysięcy złotych przekraczają zaplanowaną kwotę wydatków. W ślad za uchwałą budżetową przyjęto też wieloletnią prognozę finansową gminy Brzozów.
W dniu dzisiejszym rzeczywiście podczas trzeciej sesji nowo zaprzysiężona Rada Miejska uchwaliła budżet na dwa tysiące piętnasty rok wraz z wieloletnią prognozą finansową. Budżet na dwa tysiące piętnasty rok ma szczególny charakter, bo pomimo trudności, jakie rzeczywiście mają dzisiaj samorządy, gmina Brzozów po raz pierwszy od dziewięciu lat ma budżet nadwyżkowy, czyli dochody przewyższają wydatki, tworząc nadwyżkę środków finansowych. Dochody zostały zaplanowane w wysokości siedemdziesięciu trzech milionów złotych. Wydatki natomiast zamknęły się kwotą siedemdziesiąt dwa osiemset osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Wygenerowana nadwyżka w kwocie dwieście dwadzieścia trzy tysiące złotych jest to znaczna kwota na te trudności, które mamy dzisiaj i na y, nakłady, jakie musimy ponieść w przyszłym roku. Jednym z największych nakładów, jakie jest co roku dla naszej gminy, to jest oświata i wychowanie oraz pomoc społeczna. W przyszłorocznym budżecie jest to kwota prawie czterdziestu sześciu milionów, które musimy po prostu za-, sfinansować. W przyszłorocznym budżecie nie zostały zaplanowane przychody finansowe, a rozchody z tytułu y, zobowiązań zostały pokryte w całości nadwyżką budżetową, bo tak y, zobligowuje nas ustawa o finansach publicznych.
Przyjęty dzisiaj budżet daje nam gwarancję i spokój dla mieszkańców gminy na realizację zadań wynikających z ustawy o samorządzie gminnym.
W trakcie ostatniej w dwa tysiące czternastym roku sesji radni podjęli też szereg uchwał dotyczących między innymi przyjęcia przyszłorocznych gminnych programów społecznych, gospodarki odpadami komunalnymi, mieniem komunalnym oraz opłaty targowej.